Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na kanale Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. An An śpi za Yang Yangiem. YangYang je śniadanie ze mną. Jest godzina 8:30. Czekajcie, zostawię sobie. Zostawię sobie, żeby nawet było widać obu. Jak wiecie, w sobotę i niedzielę, jak mam weekend i nie chodzę do pracy, to karmię Yang Yanga śniadaniem, żeby Xinpei sobie trochę odpoczęła, bo Xinpei karmi od poniedziałku do piątku 3 razy dziennie. Codziennie na karmienie schodzi jej pomiędzy 3 godziny a 6 godzin, bo YangYang je bardzo, bardzo pomału. No, jak widzicie, YangYang lubi bardzo występować przed kamerą na kanale. Dzisiaj YangYang bardzo dobrze je, dobrze mu idzie. Już duży chłopak, skończył 5 lat. No więc wydaje z siebie coraz więcej dźwięków, jeśli chodzi o tytuł dzisiaj filmu. YangYang wydaje z siebie coraz więcej dźwięków, ale to są takie dźwięki niezbyt podobne do jakiegokolwiek języka. YangYang nie potrafi mówić samodzielnie, w związku z tym, że przez chorobę Menkesa, którą ma, jego mózg nie dostawał odpowiedniej ilości miedzi, no i nie mógł rozwinąć niektórych funkcji życiowych. Ale za to pięknie się uśmiecha. I rośnie. No, a jeśli chodzi o to, jakie słowo <laughs> wypowiedział pierwsze, to bardziej to było takie mamrotanie, że tak powiem. Ale mogliśmy usłyszeć, że powiedział one an, one an, czyli dobranoc po chińsku. Leżeliśmy sobie razem we czwórkę tutaj w łóżku przed snem. YangYang zaczął wydawać tam dźwięki z siebie. Przez tak 10-20 sekund wydawał różne dźwięki z siebie, jakby chciał coś powiedzieć. No i tam w którymś momencie Mogliśmy usłyszeć właśnie Wan An, czyli dobranoc. Nie wiem, czy powiedział to celowo, czy nie wiem, czy powiedział celowo, czy tak akurat przypadkowo się to wszystko złożyło, no ale w każdym bądź razie wyszło z tego Wan An, czyli dobranoc. YangYang życzył wszystkim dobranoc, no w związku z tym, że był wieczór i że wszyscy sobie szykowaliśmy się do spania, przygotowywaliśmy się do spania, no to tak wyszło. Słyszę teraz na dole, że przyjechał pan z gazowni sprawdzić gaz, bo dostaliśmy wiadomość, że przez ostatnie 3 lata nie było kontroli gazu z gazowni, bo oczywiście poprzedni właściciel nie zrobił kontroli gazu. Kto by tam się przejmował kontrolą gazu? Kto by tam się przejmował sprawdzaniem i naprawianiem rzeczy, jak można korzystać z życia? No, więc dzisiaj przyjechał pan z gazowni, bo jakbyśmy nie zrobili kontroli gazu, to nam odetną gaz w grudniu, w przyszłym miesiącu. No i Xinpei tam musiała dzwonić i umawiać wizytę. <clears throat> Więc teraz słyszę, że tam na dole działają. Tak jak mówiłem, YangYang bardzo lubi nagrywać filmy. Bardzo kamera go lubi. No więc jeśli chodzi o rozwój mowy, to w przypadku takiej choroby, jaką ma YangYang, z którą się urodził, Dudu, we're talking to the camera. No to dzieci generalnie nie potrafią się same poruszać, nie potrafią mówić same, więc jakby nie rozwinęły tych podstawowych funkcji życiowych, a te funkcje życiowe, które tam rozwinęły przez kilka pierwszych miesięcy, to ulegają cofaniu Na przykład samodzielne utrzymywanie głowy. YangYang mógł tam utrzymać głowę, jak leżał na brzuchu, mógł podnieść głowę przez tam chyba 2-3 miesiące, a później już nie potrafił, zrobił się taki bardzo wiotki, więc jakby część tych funkcji życiowych zanika, gdy mózg nie dostaje miedzi. O, całe szczęście, że mam wolne teraz w weekend. Very good job. No więc tak, wcześniej YangYang jakby nie udało nam się usłyszeć żadnego słowa. Więc One An, dobranoc, jest pierwszym, które, że tak powiem, zrozumieliśmy spośród jego dźwięków, które wydawał. Generalnie YangYang często wydaje bardzo dużo dźwięków z siebie. Jakby próbował mówić, próbował nam coś powiedzieć. Good. Good, come on. No może w przyszłości powie jeszcze coś więcej, zobaczymy. Na razie rozwija się cały czas do przodu. Wiem, że wiele osób nam kibicuje i kibicuje Yang Yangowi na vlogu. Tak. Kibicuje ci dużo osób. Kibicuje ci dużo osób. Kibicuje ci dużo osób. A, YangYang się cieszy, jak mu mówię, że mu kibicuje dużo osób. O, An An się budzi. An An się budzi i ptaki jej śpiewają na zewnątrz w ogrodzie.
Where's the coin?
Your what? Where's your what?
Coin.
What is that?
Coin.
Your toy?
No, the one for buying fish.
Coin! Oh, I don't know.
No, I thought the one little one.
Oh, I don't know where those coins are. Maybe in your room, in the containers.
No,
And go check and also go pee pee, okay? After we wake up, we need to go pee pee. Dobra, An An wstała. Tak, YangYang, An An wstała. Potwór się obudził. <laughs> YangYang generalnie jest bardzo spokojny i bardzo powolny i bardzo cichy, a An An jest zupełnie odwrotna, bardzo głośna, bardzo szybka <laughs> i bardzo energiczna. Dude. No więc tak widzicie, jesteśmy mniej więcej w połowie karmienia teraz. Dudu. O, YangYang ostatnio się obraca na wszystkie strony, jest bardzo ciekawski. No generalnie to, że dożył 5 lat, to już jest, słuchajcie, wielkim sukcesem dla niego. Większość dzieci z chorobą Menkesa niestety nie dożywa 3 lat. No więc świętowanie 5. urodzin to jest wielki, wielki sukces. I generalnie pozostawanie w dobrym zdrowiu przez te 5 lat. Joe, come on. Need to continue. No, pan z gazowni chyba zakończył działania, bo już nie słychać go na dole. Come on, we need to eat. Uff. Maybe you have a small burp. W pracy dużo pracy. Jak mówiłem wam wczoraj na filmie, jak wracałem z pracy. W pracy bardzo dużo pracy. Cieszy mnie to niezmiernie.
Że jest dużo osób do uczenia. Skończyłem poprawiać maturę międzynarodową, chyba już oficjalnie. Chyba już mi nie przyślą więcej, bo widziałem, że tam pokończone są wszystkie alokacje arkuszy do poszczególnych egzaminatorów, więc... Did you pee pee? Excellent.
Don't tell me like this.
I jail you and I congratulate you. And tell you that you did a good job. What do you want to do now? Do you want to continue sleeping?
No.
Do you want to eat something?
No.
No? Do you want to just sit down here?
I only want to tell you.
You only want to play with me? Okay. An mówi, że chce tylko się bawić ze mną. Nie chce iść na śniadanie. Now I'm feeding Juju, you know? After I finish, we can play. Oh, do you know what we need to do today? We need to paint. You need to paint your room. We need to paint the wall. We need to finish fixing the wall in your room. Yes.
Can I paint?
Later? Yes, you can paint with me. Dzisiaj po śniadaniu musimy skończyć naprawiać ścianę u An An w pokoju. Musimy ją przetrzeć trochę papierem ściernym i pomalować.
Yeah!
I An An już jest tutaj zadowolona.
Then for the waffles and then play.
Yes, we need to sand the wall first and then we're going to paint the wall. Yes. So it will be the same color, it will be white. An An też rośnie, już duża jest. Wow, An An, you're growing up.
Mama,
Mommy's downstairs. You can go and check on her.
Daddy, I want to just only, but I only want to just make my wall and different colors.
You want your wall to have in different colors?
Yes.
Ah, then you can paint later. You can maybe use crayons to paint on them. First, we need to paint it white, you know? To protect the wall from breaking. And then you can use different colors and paint. An An mówi, że chce mieć ścianę w różnych kolorach.
I feel the pencils.
But I don't use crayons. Crayons.
You don't want to use crayons?
No! Markers!
Markers. Oh, okay. Then maybe later, okay? First, I need to paint it white to protect the wall. To finish fixing the wall. After I finish fixing, you can paint it in different colors. After breakfast, okay? Go and eat breakfast first. After you finish, we'll do some renovations together.
Okay.
Okay. But you know, to paint the wall and sand the wall, you need to have strength. You need to be strong. And to be strong because it's hard work, yes. And after you have strength, you can do it. And in order to have strength, you need to eat breakfast.
Daddy, Mommy was the one up.
Yes. Yes. You can use this device to warm Juju's feet. You can also warm your feet. Do you want today? Hmm? No?
Maybe when I'm 3 years old.
Maybe.
I burn for to burn others.
Yes.
It's very strong to burn people's feet.
Yes. Oh, if it's too strong, it will burn your feet. Yes. It will hurt you if it's too strong.
It is too strong. You only can use it.
Yes. Juju's feet are getting cold.
You just never gonna try.
Yes, Juju never cry because Juju is a strong boy. <clears throat> W zimie teraz temperatura spadła do poniżej 20 stopni. Jak temperatura spada tutaj w kantonie poniżej 20 stopni, to jest generalnie zima. I YangYang ma zimne stopy często w zimie. Hi, sweet. Ah, I have two of you. <laughs> I'm making a video. Ding, ding.
Now we are all together.
Yes, now we are all together.
Three of us are together.
Yes, three of us are together. Nasza trójka jest tutaj razem. Juju and An is touching you.
At the tip
Come, Juju will touch you. <laughs> Whose hand is bigger? Yours or Juju's? Check. Kto ma większą rękę? Oh, An An, your hand is almost as big as Juju's. Or bigger. I think your hand is bigger than Juju's. Yeah. An An już ma większą rękę niż YangYang.
You're growing up to have better hand now.
Yes, you're also growing up. Both of you are growing up fast. Obydwoje rośniecie szybko. Tak. <laughs> Jeszcze tyle mamy do zjedzenia. Dobra, moi drodzy, także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. My idziemy remontować później po śniadaniu, więc An An musi coś zjeść, YangYang musi skończyć jedzenie, a ja się muszę przygotować do remontowania, więc pozdro, cześć.
Daddy, yes, painted. Can you also, why are you using three pair of status?
Oh, because I need to have soft support for my back, you know? Chyba Xinpei nadchodzi.